Gotowych nowych instytucji jest to dalej Ministerstwo Zdrowia i N F Z, ale rzeczywiście dodatkowe etaty.
Mhm.
Ludzie będą.
Ludzie będą i widzimy te, na kolejnych projektach ustawy, robi, robimy sobie takie, taki komper, porównanie i na czerwono nam się pokazuje, co się zmienia i następuje przemnożenie liczby, liczby osób, które zostaną zatrudnione w, w ministerstwie, czyli które będą musiały dokonywać tych, tych obliczeń. No, pracy będą mieć dużo, bo z naszych obliczeń wynika, że do końca tego roku średnio co trzy minuty na jedną decyzję refundacyjną będzie mieć ministerstwo.
A mam do Pana takie szczegółowsze pytanie dotyczące reakcji producentów leków w Polsce, ale głównie z zagranicy, na, jak wpłynie, jak to wpłynie ta stała marża i w gruncie rzeczy brak konkurencyjności, jak zareagują producenci leków? Czy nie istnieje niebezpieczeństwo, że oni nie mogą sprzedawać leków refundowanych albo mając stawkę, która nie będzie im odpowiadać, no nie wycofają części leków, czy nie dojdzie do zmniejszenia wachlarza wyboru tych leków?
Były takie zapowiedzi i teraz no, rozmawiając nawet konkretnie, przygotowując analizy prawne dla poszczególnych klientów, oni nam wprost mówią o tym, że takie decyzje będą podejmowane w stosunku do poszczególnych leków, bo to będzie nieopłacalne. Z tym się wiąże kwestia, o której powiedziałem wcześniej, czyli problem eksportu równoległego. Jeśli obniżymy za bardzo ceny, to te leki będą wywożone, bo nie ma też tych mechanizmów zabezpieczających wywóz, o czym, o czym mówiłem. Problem polega na tym, że obecnie stosowany jest taki, no nie wiem, czy nie zdradzam tutaj pewnych szczegółów, ale to chyba jest, jest w miarę jawne, jest, można powiedzieć, pewien trik polegający na tym, że mamy ustaloną, no okej, może w miarę wysoką cenę urzędową leku, tak, ale stosujemy rabaty i opusty i w efekcie dla pacjenta ten lek jest tańszy. I w ten sposób niejako zapewniamy dostępność tańszego leku dla polskiego pacjenta, ale zabezpieczamy się przed, też przed eksportem równoległym. I teraz no, producenci zostaną jednak pozbawieni tego mechanizmu. Więc nie jest tak, jak mówi ministerstwo, że obniżanie cen, rabaty, opusty i tak dalej to są tylko patologie. Oni tak mówią, że wszystkie te rabaty, wszystkie opusty to są patologie. To nie.
Choć pewnie w części są. Tak, to też trzeba oddać jak gdyby sprawiedliwość.
Części są, oczywiście. Leki, leki za grosz, leki za, za złotówkę, ale, ale nie wszystkie.
No. Tak.
To spełnia też swoje, swoje funkcje. Jeśli mogę tylko króciutko, żeby się odnieść do wcześniejszych uwag.
Hmm?
Pani, pani doktor powiedziała tutaj, że państwo może wszystko. No, jest
Nie wszystko, tak.
Nie no.
konstytucja, jest konstytucja.
Konstytucja.
Najpierw trzeba zmienić konstytucję i e, sam mechanizm. E, i mamy,
Zakładam, że w ramach konstytucyjnego
mamy,
A czy
porządku.
mam, mamy kilkanaście opinii niekonstytucyjności.
jest tu niebezpieczeństwo niekonkurencyjności,
Tak, tak.
Jest kilkanaście opinii.
niekonstytucyjności z powodu ograniczeń, z powodu wolnego rynku?
Tak.
Jest, jest kilkanaście opinii wybitnych ekspertów konstytucjonalistów.
Nie tylko.
Profesor Sarnecki, jeden z współtwórców projektu Konstytucji, profesor Ćwiąkalski, były minister sprawiedliwości, profesor Kulesza, doradca prezydenta, którzy mówią, no, że jednak są tutaj wątpliwości co do proporcjonalności takiego rozwiązania.
Hmm? Mhm. Hmm?
Państwo może wprowadzać pewne rozwiązania, ale musi je uzasadnić. Tutaj w ogóle nie ma tego uzasadnienia. Jeśli spojrzymy teraz na, na kwestię na przykład cen i marż sztywnych, to zastanówmy się, na przykład są, jest jeszcze etap pośredni. Ceny mogą mieć charakter maksymalny, a marże mogą być sztywne. Czyli jeśli ministerstwo może, mówi o patologiach w obniżaniu w aptekach i w hurtowniach, no to usztywnienie marży, no można powiedzieć, odpowiada na te, na te wątpliwości. Natomiast dalej producent może obniżać cenę. W efekcie konsumuje to pacjent, nie konsumują pośrednicy, ale konsumuje pacjent na, na końcu. Dwa dni temu było spotkanie w kancelarii prezydenta, zostali zaproszeni profesorowie. Zamiast laurki dla Ministerstwa Zdrowia była, były jednak uwagi krytyczne i no zobaczymy, co z tego wyniknie. dwunastego kwietnia ma być odrębne posiedzenie Komisji Ustawodawczej Senackiej, gdzie będą te zagadnienia konstytucyjne omawiane.
Hmm. Państwo jakby prognozują, tak, właśnie, to jest do pana.
Czy ja mógłbym się włączyć w dyskusję? Proszę Państwa, według mnie zamysł wprowadzenia ustawy refundacyjnej jest pewnym ruchem przykrywającym nieprawidłowości, które mają miejsce w Ministerstwie Zdrowia. Zaraz powiem, na czym to polega. Otóż od pięciu lat wiadomo, że dany lek kosztuje osiem złotych. I nie wymieniam nazwy, ale jestem przygotowany do tego. Minister Kopacz, negocjując cenę, ustala cenę refundacyjną tysiąc, ponad tysiąc procent wyższą. I ten lek dostaje cenę urzędową pięćdziesiąt parę złotych albo osiemdziesiąt parę złotych.
Hmm. Można podać nazwę może tego leku dla...
Jest, panie redaktorze, no, <laughs> jestem nauczony, nauczony
Chodzi tylko o mechanizm.
Okej.
jakby pewnej przezorności procesowej.
Hmm.
I nie reklamujemy.
I taka sytuacja ma miejsce od dawna.
Mhm.
Pojawiają się pytania ze strony środowiska aptekarskiego, który mówi, jak to jest możliwe? Ten lek kosztuje tyle na przykład w szpitalu od wielu lat, to dlaczego na liście refundacyjnej od trzech lat on ma cenę tysiąckrotnie wyższą? Na czym polegają te negocjacje? Brak jest odpowiedzi. Robi się pewna nerwowość, ponieważ są informowane różne organa kontrolne w Polsce. W następstwie pewnych działań pojawia się szum z listą refundacyjną. Zachodzi pewne domniemanie, które trzeba sprawdzić, dlaczego pewne firmy farmaceutyczne uzyskują tak cudowną preferencję w podniesieniu ceny w czasie negocjacji. Wyliczono, że to kosztowało już budżet państwa około miliarda złotych, czyli wyrzuciliśmy z państwowych pieniędzy. Powstaje pytanie, dlaczego? Druga rzecz.
Programy terapeutyczne. Również zaczyna się drążyć pytaniami programy terapeutyczne. Jeden z produktów leczniczych stosowany w leczeniu osteoporozy, ampułka kosztuje, proszę Państwa, około tysiąca złotych. Wprowadza się ten lek na program terapeutyczny i podaje się pacjentce w szpitalu. Ta pacjentka, żeby był efekt terapeutyczny, musi ten lek brać przez trzy lata. Proszę mi powiedzieć, która emerytka wychodząc ze szpitala będzie co miesiąc płacić tysiąc złotych za ampułkę i będzie sobie robić iniekcję przez trzy lata? Żadna, proszę Państwa. Ale lek z takim założeniem wprowadza się do programu terapeutycznego, który finansuje państwo przez dwa miesiące. Nakłady, które ponosimy na taką chybioną terapię, bo ona jest chybiona, proszę Państwa, bo leki to nie jest zabawa, nie można wziąć dzisiaj, a jutro już nie, a w tym przypadku robi się takie historie, wynoszą około czterystu milionów złotych. Takich przypadków jest bardzo dużo i one, jakby mówienie coraz głośniej o tych przypadkach spowodowało w, jakby w zamyśle pani minister Kopacz pewien niepokój. I środowisko farmaceutyczne stoi na stanowisku, że pewne zapisy w nowej ustawie jakby zamykają sprawę.
Panie prezesie, proszę.
Obserwując system opieki zdrowotnej w krajach sąsiednich, w krajach Unii Europejskiej, bo chciałbym do tych krajów się przymierzyć, to muszę powiedzieć tak, że mimo że każdy z tych krajów ma trochę inny system i porównywanie Polski jest szalenie trudne, bo jak ja to zawsze mówię dla studentów, trudno porównywać rękę z nogą, niemniej pewne analogie są.
Mhm.
Otóż polskie ustawy w zakresie służby zdrowia nie eliminują mechanizmów korupcyjnych i tutaj nie mówię o korupcji w skali indywidualnej, ale o pewnej korupcji w skali zbiorowej. Otóż wydaje mi się, że to, co się dzieje, pozwala ym, pewnej grupie ludzi przyjmować pewne zobowiązania, które muszą realizować, zajmując wysokie stanowiska. I proszę Państwa, dla mnie pani minister Ewa Kopacz jest klasycznym przykładem zakładnika pewnych zobowiązań, które przyjmowała w czasie, kiedy była szefową Komisji Zdrowia w Sejmie. Wiadomo było wtedy, że ona będzie wcześniej czy później ministrem zdrowia, przyjmowała pewne zobowiązania, które teraz się rozlicza z tych zobowiązań. Ona je wypłaca.
To jest dość po- poważny, poważny zarzut.
To jest bardzo poważny zarzut i ja jestem w stanie się, proszę Państwa, pod tym podpisać
Nie, nie zarzut, tylko stwierdzenie.
Mhm.
i udowodnić, na jakiej podstawie pozwalam sobie o tym mówić publicznie. Ja traktuję dzisiejszą rozmowę jako publiczne wystąpienie.
A czy jest mechanizm, no nie wiem, Najwyższa Izba Kontroli, jakiś mechanizm kontrolny, który mógłby no, zweryfikować, w gruncie rzeczy mówimy o działalności ministerstwa, tak? Mhm.
Jeśli można, tutaj akurat trzeba kilka pozytywnych rzeczy powiedzieć o ustawie refundacyjnej, dlatego że no, zaczęliśmy oczywiście od tych wad, ale trzeba pamiętać o tym, że ustawa jakby składa się z dwóch części.
Pan doktor Świerczyński. Mhm, mhm.
Ta pierwsza część, która wdraża prawo unijne, tak zwaną dyrektywę o transparentności cen, a więc tutaj jest też wątek antykorupcyjny w tych przepisach unijnych, plus naleciałości dodane przez Ministerstwo Zdrowia, żeby załatwić pewne interesy, czyli cen, cenę sztywną, jakieś tam podatki, opłaty, mechanizmy typu, typu payback. I akurat jeśli chodzi o samą procedurę tak zwaną refundacyjną, o, o składanie wniosków, o negocjacje, o funkcjonowanie tak zwanej komisji ekonomicznej, która zostanie utworzona, która będzie negocjować cenę, to uważam, że to są bardzo pozytywne aspekty tej ustawy i dużo uwagi też w trakcie prac w Sejmie poświęcono, żeby dokładnie określić te przepisy dotyczące kolizji interesów, żeby członk, jeśli są jakieś powiązania rodzinne, żeby te osoby nie uczestniczyły w tych pracach. Oczywiście wszystkiego nie, nie można wyeliminować, ale przynajmniej ta ustawa idzie w tym kierunku. Na przykład jeśli mówimy o programach zdrowotnych, to obecnie w ogóle jest jakaś luka, to zachęca do korupcji, bo nie ma metody wszczynania, inicjowania tych programów lekowych z inicjatywy na przykład producentów. A teraz się pojawia, tak? Można złożyć wniosek w, w sprawie utworzenia programu lekowego, więc to już jest no, podanie jasnej ścieżki postępowania i no, no, no są tutaj też przepisy antykorupcyjne, które są zawarte w projekcie.
Mhm, mhm.
Ja obawiam się, że to jest tylko pozór przepisów antykorupcyjnych, bo skoro, skoro wcześniej nie rozwiązano problemów, o których mówił pan prezes Borkowski, to znaczy, że na dotychczasowe patologiczne funkcjonowanie korupcyjne instytucji związanych z ochroną zdrowia nakładamy kolejne i te z pozoru pod hasłem transparentności okazują się być właśnie dopełnieniem jeszcze, jeżeli chodzi o dołożenie kilku elementów, bo jeżeli przy tak słabej odporności ministerstwa na presję korupcyjną mamy jeszcze szansę jakby wywoływania przez samych zainteresowania, samych zainteresowanych uczestników rynku pewnych procedur leczniczych, to znaczy, że tworzy się nowy kanał administracyjnie zagwarantowany zbytu nowych leków, prawda? A, a,
Dokładnie to, co mówi pan profesor, jest racja. To nie producent Ma decydować o tym, jak wygląda terapia pacjenta, tylko lekarz. A w tej chwili ja wytwarzam, yy, przepraszam, biały ser i mówię, biały ser leczy wszystko.
Także tak.
Świetnie go sprzedaję. To jest pomylenie pojęć. To jest najgorsza rzecz, jaka może być. Panie doktorze, nie zgadzam się z panem, że to jest korzystne dla społeczeństwa polskiego i transparentne.
I transparentne.
To jest właśnie krok w kierunku mętnej wody.
To jest właśnie uzupełnienie o ten element, żeby już jakby ministerstwo same nie wszczynało procedur, tylko oddało inicjatywę producentów, czyli uczestnicy rynku mówią, co jest dla ich produkcji dobre i co pacjenci w danym momencie powinni
Mam teraz... A,
To, co wyprodukują, będą uznawali, że jest właśnie dobre.
przyjmować.
a proszę Państwa, czy to nie jest tak, że próby zmniejszenia kosztów refundacji są z góry skazane na porażkę z powodu tego, że powstają coraz bardziej nowe technologie, coraz lepsze leki, które z natury rzeczy są coraz droższe? Znaczy, że to jest jakby yy, próba oszczędzania środków yy, funduszu na pewnej sferze, która ze względu na, na stan naszego zdrowia, potrzeby właśnie leczenia się i właśnie jakby no koszty, coraz większe koszty coraz nowocześniejszych leków, yy, że to jest niemożliwe tak naprawdę.
Jeżeli można odpowiedzieć, jeżeli patrzymy na wszystkie pozycje w budżecie państwa, nie tylko na kwestie wydatków na refundację leków, to zobaczymy, że nowocześniejsze terapie, tak jak mówiliśmy tutaj o, o insulinie, którą przyjmuje się raz na cztery dni, pozwalają tym ludziom normalnie pracować.
Mhm.
Jeżeli nie damy dostępu do nowoczesnej insuliny, to tym osobom należy wypłacić z innego tytułu rent, czy emerytur, czy wcześniejszej emerytury pieniądze. Czyli albo wydamy na renty i emerytury, albo wydamy na nowocześniejsze leki, a jeszcze dzięki temu, że wydamy na nowocześniejsze leki, ci ludzie będą w stanie funkcjonować w gospodarce i jednak w cudzysłowie tworzyć wartość dodaną. Czyli to jest kwestia jakby złożenia wszystkiego, a nie tylko widzenia, że nagle płacimy drożej za nowoczesne leki.
Czyli znowu wracamy do takiej sytuacji, że ratujemy jakiś wycinek, prawda? To znaczy chcemy obniżyć koszty leków, nie patrząc jakby na cały system społeczny w tym momencie, y, jakie są tego efekty, jaki jest poziom obniżenia jakości leczenia i w gruncie rzeczy tego, że nasz poziom zdrowia może się obniżyć y, w takiej sytuacji.
To znaczy to, co pan, na, na pytanie, które pan zadał, czy jest możliwość ograniczenia pieniędzy publicznych na leki, to odpowiedź jest twierdząca. Ta, ta ustawa właśnie prowadzi do tego, że ten poziom pieniędzy publicznych jest ograniczany. Tylko z tym, że proszę popatrzeć jeszcze na całość wydatków. Jeśli ten poziom wydatków z pieniędzy publicznych będzie mniejszy, czyli będzie większy poziom wydatków z pieniędzy prywatnych.
Nie ma <laughs> innej możliwości. W związku z tym odpowiedź na Pana pytanie jest twierdząca, że można ograniczyć pieniądze publiczne, natomiast w całości nakładów na system, czy na leki, czy na, na system ochrony zdrowia nie da się ograniczyć, ponieważ dokładnie tak.
Czyli zmienia się, zmieni się struktura. Mniej będzie refundować państwo, czyli no pośrednio swoimi podatkami, a bardziej bezpośrednio będziemy wyjmować ze swojej kieszeni.
I to jest, i to jest bardzo, powiedziałbym, bardzo niebezpieczne. Mam przed sobą takie badanie, które robiło I Q S dla Lewiatana pod tytułem Czy Polaków, czy Polaków będzie stać na wykupienie leków? I no, z tego jasno wynika, że jest, są ogromne obawy społecze-, społeczeństwa, że dostępność do leczenia będzie coraz gorsza, czyli coraz więcej ludzi nie będzie stać, jeśli będzie taka sytuacja, na wykupienie leków. W związku z tym będzie po prostu niebezpieczeństwo zdrowotne dla społeczeństwa.
A gdyby...
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pani minister negocjowała ceny jeszcze w dół, nie wprowadzając ustawy o cenach i marżach sztywnych, prawda?
Mhm.
Jakby twierdzenie, że potrzebna jest ustawa, żeby negocjować lepsze ceny, jest nielogiczna i całkowicie fałszywa. Znaczy ma tylko przykryć jakby tezę czy działanie zupełnie inne, że tak naprawdę chodzi o e, spetryfikowanie rynku, przerzucenie kosztów e, na pacjentów, jakby zagwarantowanie rynku dla producentów tak naprawdę leków odtwórczych, a nie tych, które mogłyby nam innowacyjnych, które poprawiają jakość naszego leczenia.
Innowacyjne.
No, jest drugi przykład.
Proszę.
Aktualnie bywa tak, że wiele leków jest sprzedawanych w cenach detalicznych powyż-, poniżej ceny limitu. Czyli apteka jest refundowana do ceny limitu, natomiast sprzedaje ten lek poniżej tej ceny. Więc nie ma żadnego problemu, żeby zażądać od aptekarza, żeby y, y, przedstawił dokument sprzedaży i z, y, zwracać z pieniędzy publicznych do y, ceny sprzedaży. Więc nie widzę tutaj takiej, no, no, to najprostsze rozwiązanie.
Najprostsze rozwiązanie.
Dlaczego się tego nie robi?
Tak, jeżeli aptekarz chce sprzedawać, żeby podnieść swoją wartość konkurencyjną poniżej ceny
Brak odpowiedzi. Bo on dostał upusty jak najbardziej.
On na refundacji i tak zarobi.
urzędowej, to on nie może, nie powinien żądać
Tak. Nie powinien.
Tak.
od państwa wyższych pieniędzy, tylko jeżeli sprzedajesz niżej, to odpowiednio niższe.
Niższe.
Są bardzo proste mechanizmy.
Jeżeli sprzedajesz za jeden grosz, to dostajesz refundację jednego
Jeden grosz.
Tylko proszę Państwa, to wszystko e, odsłania inne mechanizmy, więc dlatego się to przykrywa i dzisiaj możliwości na rynku obniżenia wydatku, wydatków na refundację jest bardzo dużo.
grosza.
Ja chciałem przypomnieć historycznie. Proszę Państwa, jak Adenauer dochodził do władzy, To Niemcy mieli ogromne problemy ze służbą zdrowia. Ogromne. I on zrobił jedną rzecz, mianowicie powiedział, zanim wrzucę worek pieniędzy do tej służby zdrowia, muszę zrobić porządek w tej służbie zdrowia. Dlatego, że wtedy każde pieniądze będą za małe. I ja tego samego oczekuję od ministra zdrowia. Minister zdrowia musi być przestać towarzyszem partyjnym, a musi być człowiekiem, który odpowiada za zabezpieczenie naszych potrzeb jako szarych ludzi w tym kraju. I jak zrobi porządek organizacyjny, to wtedy się okaże, że nie potrzeba wcale dużych pieniędzy, proszę Państwa, na służbę zdrowia. Bo pieniądze, które my wydajemy, w niektórych przypadkach są wyższe niż wydają inne kraje. Ale to już szczegółowa analiza.
Panie doktorze, z, z tym obniżeniem kosztów refundacji leków.
Jeśli można, zno, znowu kontrowersyjnie powiem kilka pozytywnych słów o ustawie refundacyjnej.
No to, ale bo to jest parę pozytywów tam, trzeba przyznać.
E, dla, dlaczego? Bo, bo to, to, o czym mówimy na przykład, przed chwilą była mowa o tym, żeby apteka zwracała tą nadwyżkę, prawda? To też jest, jest zapisane w ustawie, jest zapisane w ustawie. Problem polega na tym, że Ministerstwo Zdrowia popełniło grzech nadgorliwości, że nie zatrzymało się na tych rozwiązaniach, które uważamy, że one eliminują te
Wystarczająco są.
Tak jest.
patologie, są wystarczające, tylko idzie jeszcze dalej i wrzuca wszystko, co znalazło w innych państwach, wrzuca do polskiej ustawy. Jeśli na Węgrzech jest mechanizm payback, to do polskiej ustawy. Jeśli gdzieś tam są, jest podatek Garatiniego we Włoszech, to do polskiej ustawy. I to jeszcze w wersjach bardziej restrykcyjnych, więc to jest po prostu niepotrzebne. Tu był, był wątek czy, czy cen sztywnych i marż sztywnych. To nie jest tak, że ustawa we wszystkich przypadkach wprowadza ceny i marże sztywne, bo są gorsi i lepsi.
Nie, tak.
To znaczy szpital jest lepszy, a pacjent jest gorszy. Szpital może kupić taniej, <laughs> szpital może kupić, szpital może kupić taniej, natomiast pacjent już nie może kupić taniej.
To, to jeszcze gorzej jest w takim, w takiej sytuacji. To jest
I rzeczywiście to, co pani doktor też powiedziała wcześniej, pacjent jest trochę traktowany jako no, ktoś głupi, kto nie podejmuje, nie może podjąć świadomej decyzji.
Świadomej decyzji.
Wręcz, no powiem, na podkomisji jeden z ekspertów powiedział, nie, nawet nie wczoraj, ale jeszcze kilka miesięcy temu jeden z ekspertów podkomisji sejmowej powiedział, pacjenci to są ciemna masa, użył słowa, ciemna masa, dla których trzeba podejmować
Wczoraj. A tak, tak.
nie tabula rasa, tylko ciemna masa.
e, ciemna masa, dokładnie, dla których trzeba podejmować decyzje, no i to jest po prostu e, e, smutne. I, je, jeszcze jedna uwaga terminologiczna, bo żeby dla wszystkich było zrozumiałe, mi, dlaczego jest to pomylenie pojęć? Ministerstwo Zdrowia cały czas mówi, ceny spadną.
Tak.
E, wszyscy inni mówią, ceny wzrosną, bo my mówimy o różnych cenach. Tak? Ministerstwo Zdrowia mówi o tej cenie formalnej, na papierze, o kosztach refundacji, że to może troszeczkę może ta cena spaść, ale my mówimy o dopłacie ze strony pacjenta i to wzrasta.
Pacjenta.
I to wzrasta.
Dlatego jest tutaj nieporozumienie językowe i teraz trzeba trochę ujednolicić ten język, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy.
Hmm?
Tak, i jeszcze Uzupełniając tą, tą wypowiedź, wczoraj na komisji, na Senackiej Komisji Zdrowia również padło stwierdzenie, że te ceny dla szpitali muszą być maksymalne z uwagi na to, że szpital musi zapłacić jak najtaniej.
Tak. Pan prezes Maćkowiak.
Więc od razu było postawione pytanie, a pacjent musi zapłacić jak najdrożej, to już o pacjenta nie należy zadbać w tej ustawie refundacyjnej?
A pacjent drożej.